Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony, analityk TeleTrade. Witam Państwa w poniedziałek na porannej analizie 16 sierpnia. Dzisiaj przede wszystkim porozmawiamy sobie o taperingu, jak on wpłynie na rynki, czym jest tapering i dlaczego Rezerwa Federalna może pokusić się o zastosowanie tego rozwiązania w najbliższym czasie. Przed nami bardzo ciekawy tydzień. Mamy posiedzenie FOMC za jeszcze kolejny tydzień w dniach 26-28 sierpnia. Mamy kolejne ważne wydarzenie Jackson Hole, więc warto obserwować i warto przygotować się na te najważniejsze wydarzenia. Także drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do porannej analizy. Już klasycznie zacznijmy może od zerknięcia w kalendarz makroekonomiczny. Jak przystało na poniedziałki, także czasem na piątki, nie ma tych wydarzeń za wiele. Nie ma także wydarzeń o bardzo wysokim priorytecie. Także, drodzy Państwo, z nami przede wszystkim odczyty dotyczące jena, dotyczące Japonii. Przede wszystkim poznaliśmy PKB za drugi kwartał oraz PKB w ujęciu rocznym. Jak Państwo widzą, dane wyszły no, trochę lepsze od oczekiwań, jeżeli chodzi o ogólne PKB i konsumpcję w drugim kwartale. Natomiast jaki wpływ na rynki? Mianowicie taki wpływ na rynki, że jen faktycznie zaczął się umacniać. Najlepiej widać to po parze euro-jen. Euro faktycznie trochę zaczęło tracić z racji tego, że indeks DAX również się osłabił na początkach sesji. Także z takich ciekawszych odczytów praktycznie <laughs> jesteśmy, że tak powiem, po wszystkim. Mieliśmy trochę też odczytów z Chin, natomiast nie były one szczególnie znaczące, dotyczące głównie sprzedaży detalicznej, jak widzimy zarówno za lipiec, jak w ujęciu rocznym. Dane te wyszły no, z lekka gorsze niż poprzednie odczyty. Niemniej jednak w dużej mierze rynki wyceniają to, w dużej mierze rynki również się tego spodziewają. No z racji tego, że ten efekt bazy jest czasami dosyć silny. I ta dynamika miesięczna, mimo tego, że w pewnym miesiącu ma charakter spadkowy, nie jest odbierana, że tak powiem, dosłownie. Na rynki oraz na to, co się dzieje, patrząc przez wskaźniki choćby sprzedaży detalicznej, patrzymy raczej przez pryzmat tego, że ten jeden gorszy odczyt jeszcze o niczym nie świadczy i na tą dynamikę trzeba po prostu spojrzeć szerzej. Jak Państwo widzą, mamy jeszcze aukcję obligacji we Francji oraz aukcje obligacji w USA. Natomiast z takich no, wydarzeń, które faktycznie mogłyby dzisiaj poruszyć rynkami, w kalendarzu praktycznie nie ma. Także, drodzy Państwo, skupimy się przede wszystkim, tak jak wspomniałam na początku naszej analizy, na taperingu. Czym jest tapering, dlaczego został zastosowany i co mogą nam przynieść minutki w najbliższym czasie, czy zostanie ogłoszone powolne ograniczenie skupu aktywów i dlaczego tak się może wydarzyć. Także zacznijmy może od tego, że w odpowiedzi na pandemię COVID Rezerwa Federalna w marcu 2020 roku zaczęła stopniowo obniżać stopy procentowe do poziomu bliskiemu zera. Wznowiła także zakupy aktywów na szeroką skalę. Inaczej nazywaliśmy to programem QE, po prostu luzowaniem ilościowym. Od lipca 2020 roku Fed co miesiąc skupuje papiery skarbowe warte 80 miliardów dolarów, czyli ten poziom tego skupu jest naprawdę pokaźny. Oprócz tego skupywał także papiery wartościowe zabezpieczone hipoteką, czyli tak zwane MBS-y o wartości 40 miliardów dolarów, czyli krótko mówiąc, krótko pokazując Państwu, jak to wygląda, mamy tutaj nakreślony, i to też jeszcze nie po całości, bo te dane nie są aż tak aktywne. Mamy nakreślony poziom skupu aktywów. Widzimy, że w 2021 roku był on faktycznie znaczący. Natomiast gdy gospodarka odbiła się w połowie 2021 roku, bankierzy Rezerwy Federalnej zaczęli mówić o spowolnieniu lub o zmniejszeniu tempa zakupów obligacji. De facto jest to taki pierwszy sygnał, który rynki odebrały na korzyść tak praktycznie dolara. I dlaczego tak się stało? Zacznijmy od tego, że jeżeli Rezerwa Federalna zaczyna sugerować, że tempo aktywów może zostać zniesione, tempo tego skupu aktywów może zostać spowolnione, jest to jasna informacja do tego, że Fed pomału, nie mówię, że jakoś drastycznie, ale pomału będzie wycofywał się z luźnej polityki monetarnej. Nie musi być to informacja, że zrobi to w przeciągu roku, no, aczkolwiek jest to taki pierwszy krok do tego, by wycofywać się z prowadzenia luźnej polityki monetarnej. Warto powiedzieć, że poluzowanie ilościowe pomaga przede wszystkim w gospodarce na obniżenie długoterminowych stóp procentowych. Mimo że stopy procentowe już balansują w okolicach zera, tak, skupowanie aktywów w bardzo dużej, drodzy Państwo, ilości przede wszystkim bardziej wpływa na taką wizję tego, że gospodarka nadal potrzebuje pomocy. Jeżeli nie chcemy manewrować stopami procentowymi i sprowadzać ich do poziomów ujemnych, wykorzystujemy właśnie skup aktywów, który realnie Wpływa na krótkoterminowe stopy procentowe. Kupując amerykański dług rządowy i papiery zabezpieczone hipoteką, Rezerwa Federalna ogranicza podaż tych obligacji na szerokim rynku. Także prywatni inwestorzy ich się nie pozbywają, starają się trzymać się w swoim portfelu, żeby faktycznie tychże cen nie obniżać. Tutaj mamy dokładnie strukturę, drodzy Państwo, skupowanych przez Fed obligacji. Widzimy, że najbardziej Fed uposażył się praktycznie w obligacje 5 i 10-letnie, sporo też od wykupu kuponów z rokiem zapadalności do 5. Także, drodzy Państwo, ta struktura jest bardzo cenna, bo daje nam do zrozumienia nie tylko to, jakie papiery skupuje Fed, ale również dużo mówi o potencjalnym wyglądzie krzywej dochodowości. Także o krzywej dochodowości <laughs> może porozmawiamy innym razem, bo faktycznie jest to dosyć szeroki temat. No niemniej jednak skup tych papierów <clears throat> pomaga w pewien sposób bez udziału kolejnych obniżek stóp procentowych stymulować gospodarkę. Natomiast, drodzy Państwo, czym jest sam tapering? Tapering to w dosłownym tłumaczeniu i przełożeniu to na działania Rezerwy Federalnej jest to zmniejszenie, czyli takie stopniowe zwalnianie tempa zakupu aktywów na dużą skalę przez Rezerwę Federalną. Tapering nie odnosi się do całkowitego zmniejszenia bilansu, a jedynie do zmniejszenia tempa jego ekspansji. Także jeżeli pojawiają się głosy co do tego, że Rezerwa Federalna dosłownie zaprzestanie nagle skupować aktywów i zostawi rynki same sobie, jest to oczywiście pic na wodę z racji tego, że rezerwa de facto nie może teraz zaprzestać tego skupu i rozsądnym wyjściem w tej sytuacji jest po prostu zmniejszenie tego tempa. Zatem tapering nie mówi o całkowitym ucięciu zaangażowania Rezerwy Federalnej na rynku, aczkolwiek mówi o tym, że to tempo, w jakim Rezerwa Federalna skupuje te aktywa, skupuje papiery dłużne, jest oczywiście mniejsze. W szczególności chodzi tu o to, żeby powolnie usuwać z gospodarki bodźce monetarne, czyli jest to, tak jak wcześniej wspomniałam, taki lekki sygnał do tego, że zaczynamy wychodzić z luźnej polityki monetarnej i kierujemy się trochę w stronę jej zneutralizowania, a w przyszłości także zaostrzenia. W szczególności warto tutaj zwrócić uwagę na ostatnie wypowiedzi rezerwy. Ostatnie mam na myśli Co najmniej z połowy roku, które zgodnie z wytycznymi Fed, które znajdziemy w raportach, w projekcjach może niekoniecznie, ale choćby w Beżowej Księdze też myślę było o tym wspomniane, które zostały wydane mniej więcej w grudniu 2020 roku. Fed zasygnalizował, że zmniejszenie rozpocznie się wtedy, gdy gospodarka poczyni znaczące dalsze postępy. Także te znaczne postępy to oczywiście głównie rynek pracy, głównie ten rynek zatrudnienia, stopa bezrobocia, potencjalne <clears throat> zasiłki dla bezrobotnych, czyli to, na co Rezerwa Federalna w ostatnim czasie faktycznie mocno zwracała uwagę, pomijając ten czynnik inflacyjny. Także niektórzy członkowie Komitetu Federalnego do spraw ustalania polityki pieniężnej mają to oczywiście na uwadze i zauważyli, że zatrudnienie zaczyna wracać do normalnych poziomów. No Fed dał przede wszystkim jasno do zrozumienia, że takie stopniowanie zmniejszania tego skupu prędzej czy później i tak nastąpi. Mieliśmy pierwsze głosy niektórych bankierów Rezerwy Federalnej, że nastąpi to jeszcze w tym roku, pod koniec roku. Natomiast o realności tej sytuacji oczywiście można poddawać dywagacjom. Niemniej jednak szansa jest, tym bardziej, że powiedział to jeden z najbardziej gołębich bankierów Rezerwy Federalnej, Clarida. Także, drodzy Państwo, jak Państwo widzą, jest potencjał do tego, żeby dolar się umocnił, dlatego dzisiaj po tych piątkowych antydolarowych nastrojach widzieliśmy takie ponowną rewycenę tego, co się działo na rynku. Także zobaczmy sobie może na indeks dolara, jak on w tym momencie wygląda na futuresy. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałam tutaj Państwu pokazać, zanim przejdziemy do indeksu dolara, czyli jak wyglądają waluty. Widzimy, że egzotyki faktycznie na tych futuresach trochę na razie na starcie poniedziałku tracą, euro dosyć neutralne, jeny faktycznie się wybijają. Tutaj dostały, że tak powiem, przysłowiowego kopa z samego rana za pośrednictwem danych z Japonii, głównie odnośnie PKB. Także drodzy Państwo, jak wygląda indeks dolara? No, indeks dolara po piątkowej sesji faktycznie się osłabił. Przejdźmy może sobie na mniejszy interwał, na interwał godzinny. Dzisiaj trochę zamieszania, takiej większej kompresji na tym indeksie. Jeszcze brakuje mu trochę do takiego pierwszego poziomu wsparcia, które bardziej ulokowałem na poziomie 92,34. Także dzisiaj mimo tej rewyceny piątkowych nastrojów, indeks się osłabia. Także dzisiaj możemy mieć równie dobrze na sesji amerykańskiej odwrócenie tego wszystkiego, czyli indeksy do góry, euro do góry. Jak to wygląda z szerszego kontekstu, czyli uwzględniając ekspozycję traderów? Taki znaczący punkt, drodzy Państwo, mieliśmy Widzimy w połowie czerwca, gdzie faktycznie te nastroje się odwróciły. Mamy bardzo dużą ekspozycję obecnie komercjalnych hedgersów na krótko w dolara, czyli sugeruje to to, że te potencjalne odwrócenie, tak jak tutaj, odwrócenie trendu jest, natomiast myślę, że rynki w dużej mierze będą się fokusować na razie na wydarzeniach dotyczących posiedzenia Rezerwy Federalnej oraz projekcjach i decyzji dotyczących stóp procentowych, jak to będzie wyglądać. Także raczej oczekuję, że ta zmienność będzie przysłowiowo kręciła się w miejscu, czy będziemy mieli większe ruchy w górę, mniejsze w dół i będziemy czekać po prostu na to, co powie Rezerwa Federalna. Jak natomiast wyglądają rynki w poniedziałek? Mamy tutaj wykres złota, faktycznie wyszedł on z tej no, takiej dosyć niekorzystnej strefy podaży, którą mieliśmy ulokowaną między 1679,42 a 1742. Nadal takim najbliższym wsparciem dla złota pozostaje ten poziom 1742, natomiast potencjalnym miejscem, gdzie złoto może się udać, czyli potencjalnym oporem, jest poziom 1830. Natomiast tutaj patrzymy z szerokiego interwału, interwału dziennego. Przejdźmy sobie może na mniejsze interwały, choćby <clears throat> M30 czy H1. Jak widzimy, no złoto tutaj przereagowało nastroje piątkowe, przereagowało nastroje antydolarowe. Na razie mamy lekką korektę tego ruchu. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wszystko wygląda, jak może pary wyglądają tutaj pary dolarowe. Indeksy to jest dokładnie to, co mówiłam, czyli przereagowanie ruchu piątkowego na obecny moment. Spora świeca utworzyła się na DAX-ie na interwale godzinnym. Widzimy mocne odbicie, mocne wyssanie podaży z najbliższego wsparcia ulokowanego na 15 tysiącach, prawie tutaj 886. DAX w tamtym oczywiście tygodniu wybił swoje historyczne szczyty i tak jak na indeksy przystało, przy historycznych szczytach następuje korekta. Gdzieś tutaj znajdują się już poustawiane zlecenia realizacji zysków, także ten ruch raczej podpięłabym właśnie pod realizację zysków niż pod konkretną wycenę. No DAX ostatnio nie jest za bardzo skorelowany z tymi dolarowymi nastrojami, że tak powiem, idzie swoją drogą, więc raczej nie oczekuję tego, że na DAX-ie nagle wydarzą się cuda i faktycznie runie w dół, jeżeli większość rynku będzie się opowiadała za dolarem. Właśnie spójrzmy może, jak wyglądają te typowe nasze pary dolarowe, które sobie analizujemy. Tutaj na interwale M15 przejdźmy sobie do trochę większego interwału i tak, takim pierwszym potencjalnym poziomem wsparcia dla euro-dolara to jest poziom 1,17727, także jest to takie miejsce, w którym faktycznie euro-dolar może przejść, pokonsolidować i odbić, jeżeli te aprecjacyjne nastroje zostaną zachowane. Praktycznie do środy, czyli do posiedzenia, raczej oczekiwałabym konsolidacji rynku między najbliższymi poziomami wsparcia i oporu, bo jednak to, co powie rezerwa, może okazać się naprawdę decydujące. Jeżeli będziemy mieli takie pierwsze sygnały do tego, że tapering zostanie zastosowany jeszcze w tym roku, no dla mnie jest to jasna sytuacja, że raczej rynek powinien mocno pójść w stronę dolara. Dolara. Dlaczego? Bo oczywiście potencjalne zacieśnianie polityki pieniężnej powinno wpłynąć na rynki dolarowo. Jak wyglądają funty, jak wyglądają pary z funtem? Tutaj mamy akurat funta do dolara. Jak widzimy, tu już ta rewycena, ta korekta tychże piątkowych nastrojów nastąpiła. Mamy oderwanie się od potencjalnego poziomu wsparcia na poziomie 1,38, dokładnie 353, także już to odbicie jest dosyć duża świeca wzrostowa. Jeżeli ona się zamknie, no to mamy taką klasyczną formację świecową. Pomijając natomiast klasyczne formacje cenowe i obserwując wyłącznie reakcję tejże ceny, jak dla mnie takim pierwszym momentem, gdzie ja bym realizowała potencjalne zyski z wejścia w funta, to jest bezpieczny poziom 1,38788, czyli najbliższy poziom oporu. Także zachowując tą myśl, że te nastroje dzisiaj mogą ponownie powrócić, ponownie sprzeciwić się dolarowi, wszystkie takie miejsca i waluty, które jeszcze nie zdążyły przereagować, są potencjalnie no, dobrym takim pomysłem do tego, żeby poszukać sobie pozycji długich. Natomiast z bardzo wąskim stop lossem. Jak wygląda Australijczyk? Mamy wykres dzienny. Mieliśmy mocne wybicie, zebranie, dużą kompresję, ponowne wybicie, zebranie, także ten poziom już był wielokrotnie testowany. Może być przetestowany jeszcze raz. Widzimy, że na razie wszystkie spadkowe świece praktycznie zamykają się przy cenie 0,7329 z groszami, czyli 29,6. Także tak to mniej więcej wygląda. Jak wyglądają pary z CAD-em, czyli z taką walutą typowo surowcową? Jak widzimy, dolar na razie takim dosyć mizernym ruchem podnosi się do góry. Nie mówimy o tych świecach, tylko dokładnie o tym, co się tutaj dzieje. USD CAD znajduje się teraz przy takim dosyć silnym poziomie oporu został już raz naruszony. No i tutaj czekamy na ewentualny retest, kolejny test tego poziomu. Także drodzy Państwo, jeżeli miałabym cokolwiek dzisiaj tutaj szukać sobie pozycji na rynku, to raczej czekałabym na spokojnie do sesji amerykańskiej, na taką faktyczną wycenę tego, co się wydarzy. Tymczasem dziękuję serdecznie Państwu za dzisiejszą analizę. Ten tydzień będzie naprawdę, naprawdę ciekawy. Także życzę udanego tradingu i udanego dnia. Dziękuję serdecznie.